Halo? Wow! Kurwa, uwaga! Ta gra ma autosave'a. <laughs> Wow! Co to za krecior?
If you would like to begin a new
Czekajcie, pokaż tabarecik. <clears throat> Czemu mi nie nagrywa? Ej, widzowie. Nie wierzę, że nie widzieliście, widzowie, tego wszystkiego. Ja to jakoś odwzoruję, nie? Ja to zrobię rekonstrukcję. Siema, tutaj Maciek montażysta. E, ogółem wcześniejszy fragment filmu został zrekonstruowany przy użyciu oryginalnych dźwięków, bo mniej więcej wcześniej obraz wyglądał tak. Wiem, wiem. Zajebiście, dobra. Wra wra wraca. Wraca! Siema, ropuch. To jest rzeczy! Co to się pie... Zaczynam od lewej. Siema. Kopię ją, kurwa! Cicho jest. <gasps> To są ustawienia gry. <laughs> Aha, można wybrać, że stereo. Teraz rozumiem. Bratki, co za... Ktoś siedział przed kompem i mówi, dobra. Nie wiem w sumie. Uh, what the hell is you doing, brother? Hej, gdzie idziesz? Dobra, to się palę gumę. A? Nie da się kamerę obracać. Trochę mnie to irytuje. Ja kiedy zacznę grać? O co tu biega?
telescope.
O kurwa, będziemy zaglądać do ich snów! Był... Kojarzy mi się, że... Było coś takiego? Nie wiem, ale to jakieś okultystyczne rzeczy będziemy robić. Nieźle. Zaglądaj, o czym tam oni śnią.
Of honey now. Just a small jar.
<laughs> Jego koszmarem będzie pójść na siłownię.
Thought Pooh, falling asleep.
Aha, to jest jego koszmar.
And that's exactly what he was going to dream about.
My jesteśmy w jego, w jego sn w snach czy w żołądku? Co to jest? Imperium Waty Cukrowej.
This was certainly not the moment for trying.
Ej, Piglet. Nie bądź smutny.
Everything will be all right, Piglet. To overcome your fears, you must believe in yourself.
Oh, thank you, Christopher Robin.
Ren.
I, I, I feel better already.
Normalnie. Siema, sowa. Poka, poka, poka sowę. Pierdolę.
Hoo-hoo! And who is this? Could it be my young friend Piglet?
Uuu.
Oh, hello, Owl.
Wiecie, bo sowa.
What are you doing in Pooh's dream?
W żołądku?
Would you perhaps be looking for a treasure?
Zjadł mnie.
Oh, no, Owl. I've come to see if Pooh might need my help.
Ah, bravo, Piglet! That sounds like a wonderful idea. Pooh is just on the other side of this gate.
Nie, ja przyszedłem po treasure. Dawać mi... Dawać mi to bogactwo. Przyszedłem po bogactwo. Tam pomóc, ta, ja będę pomagał komuś. Ja muszę walczyć swoje własne problemy. Ale flat strawberry. To to wszystko, o czym on myśli? To wygląda jak od klucza ten, ten chleb. Znaczy chleb, to jest pewnie ciasto jakieś. <laughs> O! Waffle. Przewróć wafla. Myślałem, że nie będzie miał siły. Kurde, aż mi pad zawibrował. O, siema. Co on nasrał?
Oh, do be stuck in it. And it would be so bothersome.
Hold on, Pooh. I'll get you out.
Might be quite handy.
Siema.
Hang on, Pooh. I'll do my best to unstick you.
O! Yeah!
Oh, thank you, Piglet. You see, I've discovered.
Nie ma za co.
Now let's find Rabbit. I'm sure he knows where to find some honey.
A ty ci już nie wystarczy? Już jak ty chodzisz, to tupiesz jak... Kurwa. Speedrun.
Now, how shall we get through this cotton candy?
No zeżrij to, tu Kubuś. No ja...
See,
Gazowana. Kurde. Tupie jak Kubuś Puchatek, prawie. Nie bądź obsrany, prosiaku. Dobra. O kurwa, jaką wafla zjadł, jednak bój się. Ertejson! Co teraz, wariacie? Co on to zjadł? Co ty kurwa gadasz?
A chocolate door was blocking the path. Now, how would a very small piglet open such a door?
No nie wiem, klamką?
<laughs> Perhaps
A on co taki przestra... On ma większą paranoję niż ja. Mogę mu zajebać skopa? <laughs> O kurwa. Duel. Sko... A ja muszę go skontrować. Duel. Haha. <laughs> Co to? Emo... Emotional damage. No czemu tak się on sk skrada? Dobrze, prosiaczek, wszedłeś mu na psychę. Nie bój się hepalumfów. Kurwa, Five Nights at Freddy's. Matko Bosko, Częstochowsko. O.
Hmm. Ah.
Misja. Kradzież miodu. Payday cztery. O cholera. O cholera, czy to Freddy Fazbear? No. Ha. Co? Truskawki są gdzieś tam? Szybko.
Nie wiem, o co chodzi, ale buja. Uciekamy. Szybko, pędź! Zabieraj.
And so Piglet was able to reach the honey.
A, dobra.
Now,
You'll find a pot ready to be filled with honey.
Aha. A ty co ty robisz? Dobra, zdążę. Porobię cię jak psa. No. Pałuj się. No, właśnie, frajerze. Minecraft opening. Co dropnie, co dropnie? Let's go!
Oh, wonderful. Uh-huh.
<laughs> Śmieszny jest ten dźwięk. Jak on... Jak on sapie. On naprawdę jest przerażony. Yes, I am.
now he could easily fill.
Fill it up, fill it up. With some god fucking liquid.
Oh, I, I think Pooh will be very happy. <laughs>
Będzie, będzie.
And so, at last,
Wsadzimy. Mam dla ciebie gift.
Mm, Piglet, I don't suppose you did find a bit of honey by any chance, did you? Oh, my tumbling is rather rumbly.
No I did!
Oh, look, Pooh, it's just for you.
Oh, yum, honey. <laughs>
Weź sobie łyżkę czy coś. Brudasie.
There is nothing yum, yummy. <laughs>
Smakuwa. Let's go!
years, and he was now no longer frightened of heffalumps and woozles.
Dusze kobiety.
Now it was
I'll do my best, Missus Kanga.
Blues, blues. Robi się. Lala. Co tu się dzieje? Tu byś puchatek?
Ah,
Haha, chyba. Wiadro, będziemy smażyć zioło.
Piglet had just picked.
Mhm. Niewidzialne ściany, niezłe gry komputerowe. O!
<laughs> No Tigger at all.
Tiger. Tiger.
maybe this...
There's some heffalumps and woozles about.
<gasps> O nie!
Sneaking's what Tigger's do the best.
Dobra. Stealth mission.
I'll take care of this fence for you, Piglet.
Snake.
Just stand back and watch.
<laughs>
<laughs>
Ej, będę... k- O kurwa, swapping character? Ain't no way, ain't no way. Yo!
And so Piglet found himself stuck behind the cardboard gate. He knew that finding the correct pull tab would make the gate disappear.
Speedrun strat, patrzcie.
The only question now was how to locate the pull tab.
Speedrun strat, ale S, ale S. Na te ciastka się kupuje jakieś gówno, że tam o, maska bez strachu. Witam mnie świt, witam go na luzaku. Dobra, idzie, zwiat, muszę się schować. Dobra, szybko, teraz, teraz! Co, czy mnie nie zobaczą? Haha! Ja bym wam wpierdolił, ale chuj, idziemy. <laughs> Ale to, to mają normalnie mechanikę, że mogą usłyszeć cię.
Would you look at that?
Oh, thank you very much, Tigger.
Don't mention it.
Tiger, ja pierdolę, nie mogę.
Helping Piglet.
Oh.
O kurwa. Na chuj mu był ten płotek, co? Ten płotek go powstrzymywał? Kurwa, a przecież on wyskoczył. O co to, nowy item?
Hmm.
Kwiatek. Dawaj.
A piece of cardboard.
Cwaniaku. <laughs> Cwaniaku. To jest dobre słowo na słowo c, e, na przykład, żeby to słowo przebranżowić na inne, na przykład, że yy, cwe, <laughs> czyli c***ałem! O nie! Przestań! No, goń się, fajo. By zapobiec schizofrenii, lękom, bierze wódę. Jak ich zwalczy, dostaje wódę. Mhm, tak jest lore, serio. Hello, guten Tag.
Oh, Roo, are you in there?
Piglet, is that you?
Yeah.
Yes, I, I can we open it?
I think the key's back at my house.
Ja pierdolę.
Right back.
Jak przedłużyć grę? Pięć prostych kroków. Numer jeden. Zrób, żeby szedł powoli. Dwa. Siema. Potrzebuję klucz.
Have you sure I've seen that key someplace around the house? Oh, goodness, will you look at this mess? Roo has left his cookies just everywhere. Piglet, be a dear and gather them up while I look for the key.
Spoko.
To tak wygląda! To wygląda jak...
Wiesz, kim jesteśmy? Każda nasza misja jest nielegalna.
Sierżancie Woods, wiarygodne zaprzeczenie to podstawa naszej pracy.
Al, mówimy tu o potencjalnym ataku na wolnych ludzi z całego świata. Dajcie panu Adlerowi, czego chce. Panowie, przed wami bardzo ważne zadanie. Ochronić nasze wartości przed wielkim złem.
Wiecie, jak szukałem jakiegoś człowieka? I to są takie detektywi mają takie tablice wkrokowe z takimi niciami połączone te pinieski. <clears throat> Eee, Siemane. Ziomeczki. Szybko. Yeah. Sześć dziewięć! Wow.
Here you are. Hurry now.
Słuchaj, dobra.
I'm sure Roo will be very happy to see you. The little dear.
Mam dla ciebie prosty deal. Dasz mi jeszcze do tego dziesięć koła, baniek.
Thank you, Kanga.
Ah, yes, Kanga has given a key to Piglet.
Albo... Zamknij się. Albo dajesz mi jeszcze dziesięć koła w gotówce, w walizce. W walizce dziesięć koła. Chyba kurwa w, w piątaka. Albo... Albo te ciastka to daję temu. Kubusiowi Puchatkowi. Hmm? Proste. Ma, ja wrócę, masz...
Powiedziałem, trzy godziny ma pani na opuszczenie domu.
Jak nie, to twój syn będzie tak jak na tam na ścianie, ale to będę... Będziesz go poszukiwać, jak detek detektyw. Widziałeś taki film? Z, yy, yy, zagi, zaginiona, zaginio, zaginiona? No właśnie. Uważaj.
I feel better already.
Yeah. Wait a minute. Get it how you live it. Ten thousand when we standing on business, I'm a big stepper. Nie wiem, czemu o tym myślałem. To. No i co się chichrasz, kurwa? No mała. Brat ma, a on ma domek jakiś w drzewie? Czemu on mieszka nie ze mamą? Wyprowadził się? Na swoje już poszedł? Skubany? A.
Piglet, did you get the key?
Yeah, I did.
Wait a minute.
<clears throat> Czemu to jest tak ponuro?
Siemano! And I can't get it. I've got a ladder, but it's missing a rung. Eeyore told me he has a piece of wood. Do you think we could use it to fix the ladder?
Oh, I'm sure we can. I- I'll go and ask Eeyore if you like, Roo.
Oh, goody, Piglet. Thank you.
A może weź se podskocz i se tam wejdź? Wow! Patrzcie, to jest naszkicowane. A teraz zrobimy tak. Pucuj się. Więcej was matka nie miała? Wow! What the hell? Dobra, nie chcę się z wami lać, ja nie mam czasu na to. Dobra, chodź. Dawaj. Co za pszczoło słoń? Nie rozumiem, co my... O kurwa, pszczoło słoń! Goń się, fajo, goń się. Lamusiaku. Lamusiaku, to twoja dupa dzwoni po to samo co ostatnio. O kurwa! My się nie lubimy. <laughs> Skurwy mnie wyśmiał. No chodź tu. Czy ja muszę go zwalczyć? Boss fight! To jest boss fight! On się oddalił? O co tu chodzi? Czemu on się oddalił? Nie wiem, czy to o to chodzi? Nie, nie wiem, ale dobra. <clears throat> Boss fighta przegrałem, nie wierzę. O co chodziło z tym, że on się oddalał? To jakieś takie ułatwienie? Wow. Poległa, mucha pszczoła. Nie, słonie pszczoła. <laughs> Siema!
Oh, hello, Piglet.
On się nazywa tak.
I'm surprised you noticed me.
Co, ty masz depresję, stary? Kurwa. I ma deprechę.
Ja jestem mądry. No. I teraz... Ale jestem Sigma. Nikt mi nie musiał powiedzieć, co mam zrobić. No way. No, jak prawdziwy robotnik, wytrzyj w dupę, wytrzyj spodnie, kurwa, ten smar. Klej, czy co tam nie robiłeś? Chuj. Ja tak samo chodzę paćkany. Haha.
You sure?
Trzymaj się, I R. Jesteś zioma. Tu jest Biedronka. Dobra, omijamy ich wszystkich. Żartowałem. Idziemy do R. R. Szkra, szkra. I...
Wait a minute.
<laughs> Nie, dobra, stop. Już, już to się robi. No, goni mnie! Goni mnie! <laughs> Hejka, naklejka. To ja. E, chwila. Fajna młody. Aż się wody napiję.
Hmm. Bum ba bum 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 bum. Mm. Huh?
Hooray, Piglet!
Bum dee dum dee dum dum dum.
You got my ball back! Thank you, thank you!
Dzięki. O nie! <clears throat> Zabrał jego bossa. Liżma. Liżmę? Liżmę kulę.
Halt! None shall pass.
Oh no.
Scared. Oh, I've an idea. If you scare me, I'll let you in. But I think you are much too frightened. <laughs>
Dobra, jak mam z nim wygrać? Jak mam go przestraszyć? O kurwa.
Oh, you're not scary enough, little piglet. Come back when you are far more frightening.
You should go to the Brave Face Factory. I think that's where you can use the cookies you got to get some new scary faces.
Jezus. Co to za grafika? Ej, to wygląda kurwa koszmarnie. To, to jest straszne. Co jest? Dobra, nie pierdolę, że... Ale Resident Sleeper jebany. Zamknij się tam, lamusie. Dobra, zrobię speedrun, widzowie.
Oh, you're not scary enough, little piglet. Come back when you are far more frightening.
Piglet, I think you're gonna need some very scary faces to get my ball back.
Żartujecie, że muszę wrócić się do wszystkich lokacji, no.
Uh, maybe...
A ja się mogę skradać. Pom. Pom, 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 pom.